Sit back. Many of us think meditation is concentration, but I would like to tell you it is not.
Wielu z Was myśli, że medytacja to koncentracja. Chciałbym Wam powiedzieć, że jest dokładnie odwrotnie.
To do any work, we need presence, you need concentration, you need to focus on that.
Kiedy pracujesz, potrzebujesz się skoncentrować, skupić na nim.
Meditation is defocusing.
Medytacja to jest dekoncentracja. To może być szokujące dla wielu z Was.
It may be shocking to many of you. Meditation is not an effort to force our mind to stay in a point.
Medytacja nie jest wysiłkiem, żeby zmusić umysł, aby pozostał w jednym punkcie.
Rather, meditation is a simple relaxation, letting mind be what it is.
Medytacja jest po prostu odprężeniem, pozwoleniem, by umysł pozostał tym, czym jest.
Yeah? So, in our ancient thinking, we have always said Tattva Bodha.
W naszym starożytnym myśleniu mówiliśmy o Tattva Bodha, czyli Tattva Buddha, czyli tak zwane reguły, podstawy,
There are principles. Earth, water, fire, air, Prithvi Tattva, Jala Tattva, Agni Tattva, Vayu Tattva, Akash Tattva. And then Man, Buddhi, Chitta, Ahankar.
takie sprawy fundamentalne.
Mano Tattva, Buddhi, Chitta, Ahankar. These are the tattvas, means principles. So we go by principles and find out who we really are.
To wszystko, co Guruji wymienił, to są tatwy, czyli reguły. Żebyśmy mogli odkryć, czym tak naprawdę jesteśmy.
Yeah? So now let us sit comfortably, easily.
A więc teraz usiądźmy wygodnie, swobodnie
With, as I said, meditation is not concentration, number one.
i pamiętajcie o tym, że medytacja nie jest koncentracją.
Second, meditation
Druga sprawa,
is not through parishram, not through effort.
medytacja nie wymaga wysiłku.
It is effortless.
Medytacja jest bezwysiłkowa, to jest druga reguła.
Second principle, effortless. Third is, mind is subtler than air and water, so it spreads.
Trzecia to to, że umysł jest bardziej delikatny, czy jego struktura jest bardziej delikatna niż powietrze i wody, czyli on się po prostu rozszerza sam z siebie.
Let it spread. We don't hold mind anywhere. We let mind to spread and relax. Okay? Let us sit comfortably, easily. Close our eyes.
Zamknij oczy
And you need not listen to my instruction too intently.
i nie słuchaj moich instrukcji ze zbyt dużym skupieniem.
Just take it by the way, like you hear any other sound around you. You're listening to the instruction like you listen to a music, not like you listen to someone's talking,
Słuchasz moich instrukcji tak jak muzyki, a nie tak jakby ktoś mówił. Nie tak jakbyś kogoś słuchał, słuchała, kto do ciebie mówi.
where you intently listen. Intently listening does not let you relax.
Takie słuchanie ze skupieniem nie pozwala ci się odprężyć.
So just relax.
Po prostu odpręż się. Słuchaj tak jak muzyki.
Now let's chant Om 3 times.
Zaśpiewamy 3 razy Om.
Om.
Feel the vibration of the sound.
Poczuj wibrację dźwięku.
Om means eternal peace and unconditional love.
Om oznacza wieczny pokój i bezwarunkową miłość.
Om. Om is the primordial sound from which the whole universe has happened.
Om jest pierwotnym dźwiękiem, od którego zaczął się cały wszechświat.
Om. Now let's just relax our shoulders,
Odpręż barki,
our arms.
ramiona.
Let us honor our own body. Our body is a precious gift to us from nature, from the divine.
Z czcią pomyśl o swoim własnym ciele. Ciało jest przepięknym darem natury,
Let us honor our own body.
boskości.
This body is made up of earth element.
To ciało złożone jest z elementu ziemi,
It has come up from the earth and will go back to the earth.
który przyszedł od ziemi i wróci do ziemi.
Let us honor the earth as well.
Z czcią odnieś się do tego elementu ziemi
Along with the body, let us honor the earth element.
i razem z ciałem czcij ten element ziemi.
Let's take another deep breath in and relax.
Weź kolejny głęboki wdech i odpręż się.
70% of body has water element.
70% ciała składa się z elementu wody, z pierwiastka wody.
In fact, our body is like a sachet of water, fluids.
W rzeczy samej ciało jest jak worek, który trzyma w sobie płyny, wodę.
Let us honor the water element.
Z czcią odnieś się do pierwiastka wody w twoim ciele.
Without water, we cannot survive.
Bez wody nie bylibyśmy w stanie przetrwać.
For drinking, for bathing, for everything we need water.
Do wszystkiego potrzebujemy wodę, do picia, do czyszczenia, kąpieli.
We are grateful for the fluids, the water element.
Poczuj wdzięczność za ten pierwiastek wody.
Let's take another deep breath in
I kolejny głęboki wdech
and breathe out.
i wydech.
Our body has fire element.
Ciało posiada również element ognia.
Without the heat in the body, nothing works.
Bez ciepła w ciele nic by nie działało.
Let us honor the sun, which is responsible for our planet Earth and our existence, and all the warmth and energy that we carry on.
Z czcią, z szacunkiem odnieś się do słońca i całego ciepła, energii, którą w sobie nosimy, energii słońca.
Our body has trillions and trillions of cells,
Nasze ciało składa się z bilionów, trylionów komórek, które wciąż się zmieniają.
ever changing. Let us honor the energy in us, the fire element.
Z czcią odnieś się do tych wszystkich pięciu elementów, które nosisz w sobie, z których się składasz.
Another deep breath in
I kolejny wdech.
and relax.
I odpręż się.
Let us become aware of the air element all around us and within us.
Uświadom sobie element powietrza wszędzie dookoła i wewnątrz ciała.
Like fish in the water, we are in air.
Jak ryba w wodzie, my funkcjonujemy w powietrzu.
Let us honor the air inside of us and around us.
Czcią odnieś się do powietrza, które masz w sobie wewnątrz i które ciebie otacza.
Let's take another deep breath in and slowly breathe out.
Weź jeszcze jeden głęboki wdech i powolny wydech.
Incoming breath energizes the body and outgoing breath brings relaxation.
Wdech przynosi ciało energię, a wydech odprężenie.
Let us become familiar with this phenomenon.
Uświadom sobie to zjawisko.
In fact, every living cell in our body is breathing.
W rzeczy samej każda pojedyncza komórka ciała oddycha.
Not just the lungs, our entire body is breathing in and out.
Nie tylko płuca, całe ciało bierze wdech i robi wydech.
Let us become familiar with this.
Uświadom sobie to zjawisko.
As you breathe in, know that every cell in your body is breathing in, and as you are breathing out, this phenomenon is continuing.
Kiedy bierzesz wdech, uświadom sobie, że każda komórka ciała bierze wdech i z wydechem to zjawisko wciąż trwa.
Your body is in sync with the breath and its rhythm.
Twoje ciało funkcjonuje w tym samym rytmie co oddech.
Every cell is breathing and is in sync.
Każda komórka oddycha w synchronizacji z oddechem.
Except the nails and hairs, everything else is breathing.
Poza paznokciami i włosami wszystko inne w twoim ciele oddycha.
Every cell is using oxygen.
Każda komórka potrzebuje i używa tlenu.
Let's move on <clears throat> and become aware of the space around us.
Uświadom sobie teraz przestrzeń wokół ciebie.
Become aware of the walls to your left and right
Uświadom sobie ściany po twojej lewej i prawej stronie
and to your front and back.
oraz przed tobą i za tobą.
Now let us become aware of the space above our head,
I uświadom sobie również przestrzeń nad głową, aż do sufitu.
up to the ceiling of. Become aware of the space above the head up to the ceiling.
Uświadom sobie tę przestrzeń między głową a sufitem.
Another deep breath in and let go.
I jeszcze ten głęboki wdech i z wydechem odpręż się.
Relax. Let us become aware of our mind.
Uświadom sobie umysł.
Whatever thoughts are there in the mind, just let them be there.
Jakiekolwiek myśli nie byłyby teraz w umyśle, pozwól im być.
Our body is like a wick of a candle.
Ciało jest jak knot świecy,
Mind is like the glow around it.
a umysł jest jak jej płomień otaczający knot.
Sharir bati hai to man jyoti. Our body is inside the mind.
To ciało jest wewnątrz umysłu.
As you relax, the mind expands.
Kiedy odprężasz się, umysł rozszerza się bardziej i bardziej.
And as the mind expands, your body finds deeper relaxation.
A kiedy umysł się rozszerza, to ciało wpada w coraz głębszy stan odprężenia.
Whatever thoughts are coming in the mind, just let them come.
Jakiekolwiek myśli nie cisnęłyby się do umysłu, pozwól im być, czy dobre, czy złe, obejmij je wszystkie.
Good thoughts, bad thoughts, embrace them all. Any discomfort, uneasiness,
Jakikolwiek dyskomfort, niewygoda,
let it be there.
pozwól im być,
Embrace them too.
obejmij je również.
Let us become aware of the vast sky and millions of stars.
Uświadom sobie to potężne niebo i miliony gwiazd. Bezkresne niebo.
Let the mind expand more and more to cognize vast space.
Pozwól, by umysł rozszerzał się bardziej i bardziej, aby poznał, spotkał się z tą nieogarniętą przestrzenią.
Let go of all your efforts.
I odpuść sobie wszelkie wysiłki.
सभी परिश्रम छोड़ दे, सभी प्रयत्न छोड़ दे। This moment there is nothing to do and nothing to know either.
W tym momencie nie masz nic do zrobienia, ani nic do poznania.
Just let go.
Po prostu odpręż się, odpuść wszystkie wysiłki.
Let go of all your efforts. You are space.
Jesteś przestrzenią.
Our self is space, unblemished, unfluttered, unaffected.
Twoja jaźń jest przestrzenią nieskalaną, niesplamioną.
All the feelings change, thoughts change, body changes, but you don't.
Wszystkie odczucia zmieniają się, myśli zmieniają się, ciało podlega zmianom, ale ty nie.
Repose in yourself.
Osiądź, spocznij w swej jaźni.
Become aware of the space behind your head
Uświadom sobie przestrzeń z tyłu za głową
and let your mind spread behind your head.
i pozwól, by umysł rozprzestrzeniał się w tym kierunku, z tyłu głowy.
Let's spread our mind like a background curtain behind our head and relax and repose.
Rozszerzaj umysł tak, jakby był kurtyną rozwijaną za twoją głową. I odpręż się.
Om Shanti Shanti Shanti. Loka samasta sukhino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti. Slowly and gradually
Powoli i stopniowo
become aware of body and surroundings.
uświadom sobie ciało i otoczenie.
And with a big smile, let's take a deep breath in
I z dużym uśmiechem wdech
and breathe out with a smile.
i wydech.
Let's breathe in again
I jeszcze jeden wdech
with a smile.
z uśmiechem
And let's breathe out with a big smile.
i wydech z uśmiechem.
And we may open our eyes.
I możesz otworzyć oczy.
All the best to every one of you.